piętnasty dzisiaj?
Ja.
piętnasty styczeń dwa tysiące dwudziestego drugiego. Idziemy sobie na <laughs> na obejrzeć, co tam ciekawego na zlocie pingwina w Bytomiu. To chyba szesnasty zlot pingwina już w tym, w tym roku. Ciekawe, czy się dużo pozmieniało od ostatniej naszej wizyty. Patrzcie, jakie tam maszyny, kurde, wyjeżdżają fajne, ruskie, stare. Jadą hopy, kierowniki. <laughs> Tam pojechali. Kuźwa, co to, co to rozjeżdżają się już, czy co? Coś tam muza gra. A to Goldwing, nie? Ten.
No, ja.
Fajne, nie?
Właśnie taki mi się kiedyś marzy, ale to tak na emeryturze, sześćdziesiąt pięć, tak no.
A to go nie utrzymiesz, kuźwa, między nogami takiego.
Ale tak te, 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 takie, nie?
A, no chyba, że kółka, no to co innego. No ciekawe, czy tutaj będzie więcej takich fajnych, starych hebli.
Ja nie hebel, kurwa.
Ale te, co wyjeżdżały przed chwilą.
Takiego hebla to bym chciał mieć, nie?
<laughs> Powoli, powoli podchodzimy. Dzień dobry. Dobry. Tutaj tak, piecz-, piecząteczka. Proszę bardzo, zlot pingwina. Cyk, cyk, pokaż, ty masz też? No, ty masz gratis dzisiaj wejście. Ja się. Normalnie. Straganiki, koszuleczki. Może coś wyniesiemy stąd dzisiaj.
Może.
Co?
Widać, że woda się leje.
Wesoło, co?
Mm.
<laughs>
Ale zobacz, jakie oni tam mają ten. Te...
Kachole.
Widać niektórzy okry. B M W chyba, nie? No.
Akumulator wyciągnięty. A co to nie pali? Można kupić takie.
Co? Kosz? Taki kosz?
No.
Pewnie wyszło. Przejażdżki offroad, Ruda Śląska. Ale klimacik jest, nie?
No. Coś,
Nie jest, nie jest to duże, nie? Ale tak.
coś się dzieje.
Coś się dzieje. Kask na, na głowie odpowiedni, nie? Taki offroadowy.
Nie wiem, chyba w telewizji. Gdzieś.
Mm.
Ona do nas zaprzeczyła, no z mikrofonem, bo już się tak patrzała. Lepiej.
O! Poszła nasz ten.
Ten.
A zobaczcie te tłumiki jakie chodziutkie, nie?
W ogóle kurwa. A nie ma, to jest noruła.
No, no to są te, wiesz, co z gazu, kurna, nie?
Noruła są.
No.
Jak ty.
Jeszcze takie ostatnie ogarnięcie kamerą, nie? Naokoło i, i, i ogarniemy sobie jeszcze. Tak z góry.
Tak jest, a my się w tym roku żegnamy ze zlotem pingwina. Agatka, weź no wyciągnij ten, ten. Oczywiście zdobycz musiała być, jak zwykle. Co roku, proszę bardzo. Tada! Zegareczek, czyli nowa cepelia do wulkana <laughs> na nowy sezon. Okej, możesz schować. <laughs>
Że Agata wzięła ta taśka.